Dzień dobry, moim gościem w studiu ISB News jest dzisiaj prezes grupy PTWP i inicjator Europejskiego Kongresu Gospodarczego Wojciech Kuśpik. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie prezesie, kiedy będziemy mieli, kiedy się odbędzie ten kongres?
Europejski Kongres Gospodarczy w Katowicach, 23-25 kwietnia. Jak co roku kongres odbywa się właśnie w takim okresie albo na przełomie kwietnia, albo na początku maja. W tym roku koniec kwietnia i zapowiada się naprawdę rekordowo.
Jak właśnie, tutaj rekordowe liczby padły. Jakie są statystyki?
No, w ubiegłym roku na kongresie w Katowicach gościliśmy 12,5 tysiąca gości stacjonarnie, ponad 5 tysięcy gości było online. Co ciekawe, na dzień dzisiejszy, porównując statystyki rok do roku, mamy 40% wzrostu. Znaczy, to pokazuje, jak duża jest potrzeba takiego spotkania, jak duża jest potrzeba dialogu, jak duża jest potrzeba networkingu, a kongres no już od lat, myślę, spełnia tą rolę i jest po prostu dobrze oceniany.
Nad czym będziemy w tym roku debatować? Co będzie głównym tematem?
Mam wrażenie, że każdy dzień nam dostarcza tych tematów, bo z jednej strony to, co się dzieje w geopolityce, to, co się dzieje w związku z Ukrainą, no, ma wpływ na gospodarkę, ma wpływ na nasze życie i na pewno o tym będziemy rozmawiać. Z drugiej strony mocno wybrzmiewa, że Europa potrzebuje silnej, konkurencyjnej gospodarki, więc będziemy rozmawiać o tym, jak budować, jak stymulować tą konkurencyjność gospodarki w Europie. Przy tym o energii, o transformacji energetyki, o cenach energii. Na pewno też o tych zmianach technologicznych, o budowie siły technologicznej, czyli wszystko, co jest związane z digitalizacją, z AI-em, z nowymi technologiami. Będziemy też rozmawiać o bezpieczeństwie i zbrojeniach. No, kongres trwa 3 dni, tych paneli jest blisko 200, ponad 200 partnerów, blisko 1000 panelistek i panelistów, więc na pewno grono bardzo, bardzo dobre.
Jest nad czym debatować w takim razie. Panie prezesie, bardzo dziękuję. Ja ze swojej strony, jako agencja ISB News, dziennikarz, zapraszamy Państwa, ponieważ nasza agencja jest po raz kolejny patronem medialnym wydarzenia. Będziemy debatować między innymi na te tematy, o których mówił Pan prezes. Ze swojej strony bardzo zapraszam i bardzo dziękuję Panu prezesowi za rozmowę.
Do zobaczenia w Katowicach na Europejskim Kongresie Gospodarczym.
Do zobaczenia w Katowicach.